Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Instaporad dla kreatywnych. W tym tutorialu chciałam Wam pokazać, jak w prosty sposób zmienić statyczne zdjęcie w dynamiczny filmik za pomocą aplikacji Lumyer. Zapraszam na tutorial. No a jeżeli chodzi o efekty specjalne, jakie możemy przygotować w tej aplikacji, to możemy na przykład przygotować coś takiego, czy coś takiego w zupełnie odmiennym klimacie. Niemniej właśnie, jeżeli chcemy przemienić statyczne zdjęcie w taki dynamiczny filmik, wchodzimy do aplikacji Lumyer i tutaj wybieramy zdjęcie, na które chcemy nałożyć właśnie któryś z takich efektów. Tutaj wybieramy odpowiedni format dla naszego zdjęcia, no i przechodzimy właśnie do opcji, w której będziemy dorzucać te efekty specjalne. I oczywiście tutaj mamy kilka już darmowych efektów, które możemy nałożyć i odpowiednio dopasować, przemieszczając właśnie to nałożenie, tak jak ja tutaj przemieszczam tego kotka, który tak żeby znalazł się w takim miejscu, żeby to wyglądało w miarę wiarygodnie. No oczywiście są inne efekty specjalne, mniej lub bardziej pasujące, czy mniej lub bardziej szczęśliwie dobrane. Może to być taki rozwiany włos, no ale może akurat niekoniecznie pasuje. Mogą być właśnie takie o oczy i uwaga, fajerwerki. No dobra, dla dobra sprawy wyciszyłam fajerwerki i przymierzamy kolejne efekty. O, na przykład taki króliczek, czyli jak najbardziej wielkanocne zdjęcie, czy właśnie taki efekt specjalny w formie fioletowego tła i wychodzącego z niego galopującego konia i jeszcze z fajerwerkami w tle, które mogą pohukiwać, ale ja wyciszyłam tutaj ten głos. No i właśnie zapisujemy sobie naszą radosną twórczość po to, żeby właśnie upublicznić ją, opublikować czy to na Instagramie, czy w innym wybranym medium społecznościowym. I stąd możemy bezpośrednio wysłać naszą produkcję filmową do wybranego medium społecznościowego albo zapisać ją na rolce aparatu. No a efekt końcowy wygląda o na przykład w ten sposób. Co prawda, jeżeli korzystacie z tej aplikacji w wersji darmowej, to w rogu pozostaje widoczny znak wodny, właśnie wskazujący na pochodzenie tych efektów specjalnych, ale oczywiście to jest coś do usunięcia w momencie, kiedy wykupicie sobie abonament do tej aplikacji. Niemniej efekty specjalne są całkiem, całkiem sympatyczne. A ja pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.